i wspiera inne seropozytywne kobiety, które odmawiają leczenia. Mieszka w Oregonie z mężem, u którego nie stwierdzono HIV i dwójką zdrowych dzieci. Nieskażony wirusem HIV Felix Tyson został objęty opieką stanu Oregon, gdy rodzice odmówili podawania mu leków przeciw AIDS. Felix otrzymywał AZT przez pierwsze 6 tygodni życia. Dziś Felix jest zdrowym pięciolatkiem. Jego rodzice odzyskali prawa rodzicielskie. Rachel Doy otrzymywała AZT w łonie matki oraz przez pierwsze 6 tygodni życia. Nie wiemy nic o jej obecnym stanie zdrowia, stopniu rozwoju ani miejscu zamieszkania. Willie Brown był przez dwie kadencje burmistrzem San Francisco. Jego polityka w sprawie AIDS nie zmieniła się po spotkaniu z Christine Maggiore. Choć w San Francisco najwięcej osób zakażonych HIV było na początku lat 80., administracja Browna otrzymywała coraz większe środki na walkę z chorobą. W roku 1993 Kary Mullis otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie chemii za wynalezienie reakcji łańcuchowej polimerazy, rewolucyjnej metody powielania DNA. Jest ona kamieniem węgielnym wirusowej teorii AIDS, gdyż umożliwia oznaczanie poziomu wirusa HIV we krwi, choć Mullis utrzymuje, że za pomocą tej reakcji nie można wykryć infekcji wirusowej. Mullis jest wiceprezesem i dyrektorem działu biologii molekularnej firmy Bernstein Technologies, znanym konsultantem naukowym i wziętym wykładowcą. Charles Farthing jest dyrektorem do spraw medycznych AIDS Healthcare Foundation, największej na świecie organizacji propagującej leczenie AIDS. Kampania fundacji ma na całym świecie popularyzować leki przeciw AIDS i zapewnić leczenie zgodne ze skomplikowanymi zasadami. Wkrótce po ogłoszeniu odkrycia AIDS Robert Gallo został oskarżony przez francuski Instytut Pasteura o kradzież hodowli komórek, która, jak twierdził, zawierała wirus HIV. Po śledztwie zawarto ugodę i podzielono prawa patentowe oraz zasługi związane z odkryciem między badaczy amerykańskich i francuskich. Choć w wydanej w roku 2002 książce dziennikarz John Cranston nie zostawił na Gallo suchej nitki, ten wciąż jest dyrektorem Instytutu Wirusologii Ludzkiej Uniwersytetu w Maryland. Mark Weinberg jest profesorem w ośrodku AIDS Uniwersytetu McGilla w Montrealu i byłym prezesem Międzynarodowego Stowarzyszenia AIDS. Opatentował kilka leków. Jako pierwszy zidentyfikował i przetestował 3TC, potencjalny lek przeciw AIDS. Weinberg otrzymał granty od różnych wytwórców leków przeciw AIDS, np. od firm GlaxoSmithKline, Bristol Myers Squibb i Boehringer Ingelheim.
Peter Duesberg, zanim zaczął podawać w wątpliwość wiedzę na temat AIDS, otrzymywał liczne granty i nagrody. Był nominowany do Nagrody Nobla za odkrycie onkogenów. Odkąd Duesberg nie zgadza się z głównym nurtem nauki o AIDS, stracił fundusze, laboratoria badawcze i dobre imię w świecie nauki. Jego obecna praca nad innowacyjną teorią na temat raka zyskała rozgłos. Mówi się o ponownej nominacji do Nagrody Nobla. Po 20 latach badań nad AIDS, które pochłonęły 120 miliardów dolarów, naukowcy wciąż nie potrafią wyjaśnić, czy i jak HIV może być przyczyną AIDS. Z 30 dostępnych obecnie testów na HIV żaden nie wykrywa bezpośrednio wirusa HIV w organizmie człowieka. W lipcu 2002 roku naukowcy na 14. Światowej Konferencji AIDS przyznali, że główną przyczyną śmierci osób seropozytywnych jest niewydolność wątroby wywołana lekami przeciw AIDS. Czy istnieje inna strona AIDS? Zdecydujcie sami. Scenariusz, produkcja i realizacja Robert Scoville. Wersja polska Start International Polska. Tekst Piotr Radziwiłowicz. Konsultacja dr Elżbieta Ejman. Czytał Marek Lelek.